Witaj w przestrzeni insightów ze ścieżki serca. Miejscu, gdzie intuicja spotyka się z prawdą, a umysł uczy się słuchać głosu duszy. Nazywam się Koralina Szwed i zapraszam Cię do rozmów, wglądów i opowieści, które będą Cię wspierać w odnajdywaniu własnej drogi i odwagi, by nią iść. W podróż do wspólnego odkrywania głosu intuicji, wewnętrznej prawdy i życia w zgodzie z tym, kim naprawdę jesteś. Zaparz herbatę, usiądź wygodnie i zaczynamy. Cześć kochana, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu. Dzisiaj trochę kontynuując temat ostatniego odcinka. Ostatnio rozmawialiśmy o tym, dlaczego łatwiej wybrać siebie, gdy jesteś daleko. Jeżeli jeszcze nie oglądałaś tego odcinka, nie słuchałaś, to Cię serdecznie zapraszam. A dzisiaj troszeczkę pokrewny temat, ale inny i chcę go też pogłębić. Decyzje z perspektywy. O ciszy, przestrzeni i wyborach z serca. Dlaczego jest to ważny dla mnie temat? Dlatego, że wielokrotnie w swoim życiu podejmowałam decyzje, będąc w drodze, będąc w podróży, będąc gdzieś indziej niż miejsce, w którego ta decyzja dotyczyła. I dlatego chcę taki pogłębić temat, jak te podróże i fizyczna przestrzeń wpływają na nasze decyzje, ponieważ czuję, że bardzo dobrze nam robi, kiedy mamy decyzję do podjęcia, bardzo dobrze nam robi zmiana otoczenia. I to nie musi być naprawdę podróż na Hawaje, na drugi koniec świata. Spoko. Jakby rozumiem, że nie każdy potrzebuje wyjeżdżać do innego kraju, żeby podejmować dobre decyzje. Ale dlaczego w ogóle to ma znaczenie? Z mojej perspektywy dlatego ma to znaczenie, że jeżeli my wyjdziemy z tego chaosu i grajdołka, w którym jesteśmy, i tu mam na myśli taki grajdołek emocjonalny, czyli na przykład masz sytuację w pracy dość, nie wiem, stresującą, frustrującą i ty siedzisz ciągle w tej frustracji i mielisz, i mielisz i myślisz sobie, Boże, jak ty tam tego szefa, to jak ty spotkasz, to co ty tam mu powiesz, to jak ty jesteś w stanie podjąć świadomą decyzję wtedy? I to dobrą decyzję dla siebie, prosto ze swojego serca, w zgodzie ze swoim ciałem, ze swoją intuicją. Jak możesz to zrobić, jeżeli twoje ciało w tym momencie jest totalnie zatonięte frustracją i tym kręceniem się w kółko tej jednej dość negatywnej myśli na ten temat. I teraz, żeby móc w ogóle podjąć świadomie decyzję w związku z tą sytuacją, ty potrzebujesz z niej wyjść. A jak możesz z niej wyjść? Przede wszystkim potrzebujesz uspokoić swój układ nerwowy, przeżyć te emocje, dać im jakieś ujście, czy zrobić praktykę embodiment, czy sesję oddechową, czy przebiec się, czy na siłownię pójść, czy nie wiem, jeżeli możesz to wyboksować w worek treningowy. Jest naprawdę wiele sposobów uwalniania emocji i po prostu możesz zrobić to bezpiecznie i dopiero wtedy zaczyna się tworzyć taka przestrzeń, która daje ci szansę na podjęcie dobrej dla siebie decyzji. Bo co się wtedy pojawia? Ta cała gadanina twojego gremlina, ta cała paplanina z twojej głowy, jaka by ona nie była, ona się wycisza. Już wtedy nie podejmujesz decyzji z poziomu emocji, nie podejmujesz decyzji z poziomu tego, co podpowiada ci twój ziomek gremlin w głowie, tylko zaczynasz patrzeć, czego naprawdę chcesz, ale żeby zobaczyć to, żeby połączyć się z tym, czego chcesz, żeby w ogóle znaleźć taką przestrzeń w ciele do rozmowy, czy ze swoim wyższym ja, właśnie z ciałem, z sercem, z intuicją, potrzebujesz się wyciszyć. Potrzebujesz wyjść z tej stresującej sytuacji, emocjonującej sytuacji i stanąć obok i popatrzeć na nią z lotu ptaka. I właśnie to nam daje ta perspektywa, to nam daje dystans, że my wychodzimy ze środka tego cyklonu, stajemy obok i się zastanawiamy, okej, no dobra, to fakty są takie i takie. Sytuacja jest taka i taka. Mogę zrobić to, to, to i to. Takie są plusy i minusy tych rozwiązań. Jesteś w ogóle w stanie racjonalnie wtedy na to popatrzeć. To jest jedna taki bardzo, myślę, logiczny sposób w tym wszystkim. Ale jest też taka część, która zawsze mi się pojawiała w podróżach i przy takim podejmowaniu decyzji, że w podróży bardzo często byłam w takim momencie zadumy, w takim momencie obniżenia fal mózgowych, trochę jakby w medytacji, ale z otwartymi oczami. Byłam w większej uważności, zaczynałam się przyglądać temu, co mnie otacza, bardziej słuchać ludzi, którzy się pojawiają, to, co oni do mnie mówią, zwracać na to taką większą uwagę, jakby już właśnie to, co się pojawia, miało mnie prowadzić do tego rozwiązania. I sama nawet taka monotonność drogi, bo tutaj czasem mówię, na przykład jeżeli jedziesz samochodem, sama taka monotonność i pewnego rodzaju takie, może zawieszenie to jest złe, zadumanie to jest chyba lepsze słowo, otwiera w ogóle przestrzeń na usłyszenie czegokolwiek, co się chce wyrazić w twojej głowie, w twoim ciele. I na przykład ostatnio wracając z wycieczki rodzinnej, też przyszedł do mnie pomysł. I to są naprawdę czasami takie zdania, nawet bym powiedziała, takie przeczucie, wejdź na tą stronę, weź jeszcze się do nich odezwij jeszcze raz. Zrób to, że po prostu ta decyzja klika, że to nie jest tak, że ty jedziesz tam i po prostu rozkminiasz, dobra, to ja teraz wyjeżdżam na 3 dni w Bieszczady, żeby sobie pomyśleć, co mam zrobić, chociaż to jest świadome podejście i ty możesz tak zrobić. Ale akurat dzisiaj nie będę aż tak bardzo zgłębiać tego pomysłu, chociaż uważam, że to jest świetny, świetny plan, że po prostu już ty wiesz, że świadomie, że masz do podjęcia decyzję i sama stwarzasz sobie warunki do tego, żeby ją podjąć. Bo dobrych decyzji nie jesteśmy w stanie podjąć w chaosie. Dużo lepiej robi się nam to w takiej ciszy, ale cisza oprócz tego, że może być taką stricte ciszą, prawdziwą, to może być też taką przestrzenią, gdzie my jesteśmy w stanie usłyszeć siebie, czyli redukujemy social media, redukujemy hałas, redukujemy spotkania wtedy, czy to z przyjaciółmi, czy biznesowe, czy w pracy. Po prostu stwarzamy sobie taką lżejszą, bardziej pustą przestrzeń, która daje nam szansę na to, że będziemy mogły usłyszeć to, co tak naprawdę, jakie naprawdę są nasze potrzeby i to, co chce nam powiedzieć nasze serce. Dlatego zachęcam Cię bardzo do takiego eksperymentu, gdzie dziś możesz zrobić miejsce na ciszę, żeby usłyszeć siebie. Gdzie jeszcze być może siebie zagłuszasz? Gdzie jeszcze nie pozwalasz sobie usłyszeć tej prawdy, być może przez strach, że jeśli usłyszysz tą prawdę, to coś się zmieni w Twoim życiu. I bardzo często potrzebujemy tej przestrzeni takiej właśnie tej zmiany otoczenia, tej podróży, To może być podróż wewnętrzna, to może być podróż taka typowa, fizyczna, tak? Czyli zmieniasz miejsce, w którym jesteś. I bardzo często my kobiety potrzebujemy też tej przestrzeni, żeby coś poczuć. To może być równie dobrze spotkanie ze zwierzęciem, spotkanie z koniem, bycie w takiej pełnej uważności, odsunięcie tych wszystkich rozpraszaczy, bycie tu i teraz i to nam pomaga podjąć tą decyzję. I taką podróż możesz sobie stworzyć oczywiście sama, tak jak wspominałam, czy przez jakiś rytuał, czy przez ciszę, zadanie sobie pytania, pójście na spacer, albo na przykład jeszcze lepiej zadania pytania i pójścia z tym pytaniem na spacer i bez takiej presji, że potrzebujesz znaleźć od razu odpowiedź, ale takie zapraszające już do tego, takie rzucające intencje. To może być jakieś odosobnienie, to może być czas w naturze, czy właśnie tak jak wspomniałam ze zwierzętami, jakaś medytacja. Chodzi o to, że nasza zmiana i stworzenie tej przestrzeni zmienia też kontekst i umysł odpuszcza, a ciało zaczyna do nas mówić. Daj znać, jak Ci się podobał dzisiejszy odcinek, co sobie z tego bierzesz. Być może masz też przykłady konkretnych decyzji, które właśnie podjęłaś, będąc w podróży. Moją taką bardzo dużą decyzją, którą podjęłam w podróży, to była decyzja o rezygnacji z pracy w centrum sportowym jeździeckim i właśnie wyjazd do Stanów na kilka miesięcy. Także duża zmiana i tak jak właśnie ona przyszła spontanicznie podczas podróży długiej dość, bo aż 5-godzinnej podróży autobusem do innego miasta w Polsce. I jakby weekend też poza miastem pozwolił mi spojrzeć na pewne rzeczy z lotu ptaka, spojrzeć z innej perspektywy i właśnie dać usłyszeć temu sercu, dać usłyszeć temu, co serce chce mi powiedzieć. Do tego Cię zapraszam, do decyzji z serca i do tego, żebyś tworzyła sobie przestrzeń, która Ci służy. Do zobaczenia kolejnym razem.